Cześć ludziska i witam was w kolejnym odcinku z Hotsa. Tak, ulubione przywitanie pana Arahana. Dzisiaj zagramy sobie Leorykiem. Leorykiem Quick Matcha. Ym, tylko że dawno nim nie grałem. No i teraz pytanie, co ja będę chciał robić ze sobą? Um, dobra, weźmiemy to. Zobaczymy. Nie mam pomysłu w ogóle. Drużynę mają mocną, to jest najgorsze. Najgorsze jest to, że jak chcę coś nagrać w Hotsie, to zawsze przegrywam mecz. Pussycat. <laughs> Dobra, dobra. G G. O kurde, już, już mnie. <laughs> Już mnie kurwa. Pod, pod, kurwiają ludzie. Bum, dostał. Nie, kurde, nie wiem, czy były nerfy Mei, czy nie było nerfów, ale ona jest tak O P. Według mnie. Oh shit, prawie dostałem. Strasznie lubię ataki podstawowe Leoryka. Są mega dobre. Szczególnie, że ee, co trzeci atak jest krytyk. Jest, jest pewny kryt. To jest e, super. No ale pierwszy i drugi atak też jest spoko, bo jest obszarowy. Tylko że Leoryk strasznie wolno bije. Ten krytyk by się przydał, gdy, że, żeby był um, obszarowy. O, to by było fajne. Może bym nim częściej grał. Dobra, lecimy na tapa, bo się nic nie dzieje. Albo nie lecimy. Albo lecimy. Albo on pójdzie. Dobra. To dzisiaj będzie odcinek stania na linii. Dzisiaj będzie stanie na linii i tyle. Dodżujemy ją. Dobra, kejtujemy, przepraszam. Zwiększa zasięg, zwiększa skuteczność powolnienia, zwiększa obrażenia. Um, damy zasięg. Ale różnica jest. Aż o dwadzieścia pięć procent taka jest różnica.
Bohaterowie, zbierzcie daniny, aby kupić wolność.
Shit. Okej. Got it. Mamy to. Szkoda to O K L-a tylko. Yy, szkoda, że nie widziałem wcześniej. On w ogóle pisał coś? Chyba pisał, ale nie widziałem. Shit. Ajajajaj. Killera nam biją. Nie wiem, czy jak yy, mam ducha. Czemu oni nie strzeli w tego Gazlowa? Tam to w ogóle byliśmy tylko w czwórkę. Dobra, zrobimy kampa. No właśnie, powinna patrzeć na mapę, no kurde. Jo, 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 Joanna. Dobra, lecimy szybko mida obronić, jeżeli da radę w ogóle. Jedenina będzie na bocie. Trzeba sołkować, bo z expem wygrywamy, ale to jest taka mała przewaga, że to ciul. A teraz o, jest level przewagi, jest git.
Zobaczymy, kto tym razem zbierze wystarczająco.
To Joanna ma najlepiej z expem, bo pewnie stoi, no. Tylko żeby nam pomagała, byłoby świetnie. A, push? Czy nie push? Beaming jest tutaj. Więc chyba weźmiemy sobie tą daninę. Dobra, zobaczymy, chociaż widzę, że oni tam trala yy, gonią. Tak. Git.
No, bierz to, bierz to, bierz to, bierz to, bierz to. Nice. Mamy to. Widzieliście pełen profesjonalizm. No, profesjonalizmem był, by był, gdyby... Gdyby... Kurde, ona, ona znowu, ona znowu tam nie przyszła do nas. Jak coś, to weźmiemy pod marsz, pójdziemy, bo ja generalnie wolę ten marsz niż, niż tamtego ulta. Wiem, że tamten jest
Zmęczyły się wasze utarczki.
e, taktycznie lepszy i w ogóle, co nie, ale mm, wolę ten marsz.
Zbierzcie daniny. Zasłużcie na moją przychylność.
No bo wydaje mi się, że Liming, e, no, no Liming, no Liming mi z teleportem wyskoczy, a Mei e, wślizgiem chyba może mi wyjechać z tego, takie mam wrażenie. Więc bez sensu, a będzie Tral, Gazlow, Gazlow puści bombkę pod siebie, co ja tam zrobię mu w tym.
Wyruszamy. Doskonale.
No a tu mamy, o, jest heal, jest trochę bicia. Oni to nie biorą? Nie biorą, okej.
Doskonale.
Git, naprawdę git. Nie brali tego, tylko że teraz się nie wywalili na tym bocie.
Zdławić wszelki opór.
O, coś mi laguje gierka. To będzie widać na nagraniu. No. I to jest strasznie. O, opanowało się. Nie wiem, czemu ona właśnie ostatnio tak Hots chodzi. Gram, gram. Jak ktoś wie, to niech mi napisze, cholera, bo to jest przykre, co tu się dzieje. Może przez te anomalie, anomalie pogodowe. Bo nie wiem, nie, nie, nie popatrzyłem teraz, czy się włączyły.
Zbierzcie daniny. Nasz posłaniec
Doskonale.
Wybór należy do was.
Dobra. Fort spuszowany. Oni zabili Gazlowa. Świetnie. Same dobre wiadomości.
Bez litości. Bez rozgrzeszenia.
Wezmę to? Nice.
Dobrze.
Nice, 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 nice.
Moi wrogowie zostaną uspokojeni.
Jest good.
Który rozściele się przed wami gęsto.
<laughs> Atakiem podstawowym. To było zamachnięcie. Powiem wam, jak baseballem. Od kijem od baseballa. Dwa trupy. Gites, gites. Kurde, chciałem to wygrać, bo jest dobry mecz.
Zostały same gruzy.
W ogóle zauważcie, jak mało we fragach się dzieje. Kurde, takie mecze to mi się rzadko zdarzają.
Wyruszamy.
Pójdziemy pod, pod ataki podstawowe, bo naprawdę uwielbiam te ataki podstawowe u Leoryka, tak jak już to mówiłem wcześniej. Jedna z lepszych rzeczy w, w tej grze według mnie. Ta Mejka ma kulkę, czy co? Bo nie sprawdzałem.
Dalej, a nie ominę cię na krótko.
Tak, kulkę ma. Um, ten botlane niech podpuszują, zobaczymy, jak to się uda. No chyba, że
Klątwa przestaje działać. Przynajmniej kiedy ktoś znów dostanie zieloną
cofają. No, to tego kampa. Kampa, kampa.
Twierdza zniszczona.
I twierdza zniszczona. Dwie twierdze zniszczone od razu. Świetnie.
Nieuchronnie. Zdławić wszelki opór.
Może damage'a dużego nie mam, ale w sumie, tank, w sumie tankiem jestem. To tak średnio. Żebym go miał.
Służ mi dalej, a nie ominę cię na krótko.
Boom. Kampik tu, kampik tam. Pomogę mu oczywiście, no chyba, że wszyscy to będą szli, to nie ma sensu. Tak, nie ma sensu. Idziemy gdzieś sołkować.
Na kolana. Dobrze.
Idziemy, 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 idziemy. Make, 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 make.
Dobrze uzdlawić.
Auć.
Bierzcie daninę albo zapadnie na was.
Dobra, Danina jest na bocie.
Kiedy należy.
Kurde, jaki ten slow ma tral długi. Nie wiem, ja nigdy do slowa na tralu nie biorę. Może mi się raz albo dwa zdarzyło.
Nieuchronnie.
Jest okropny ten slow. <clears throat> Zadanie. Zwiększ szybkość ataku. Szybkość ataku. Dodatkowe obrażenia ssania. O. To jest git. No niech ona to bierze. Gazlow leży. Git. A i powiem wam, ludzie, dobrze jest, dobrze. To nie jest jakaś całkowicie. Chociaż w sumie jest dominacja siedem jeden. Ale to i tak mało fragów, mało przeciwnicy umierają. Jak na przewagę jednej strony.
Bez litości.
To nie K D A players. Hmm. Tu się idę wywalić.
Nawet nie wiem, czy kogoś trafiłem, będąc szczery. Tym ultem. Nie, nie, no po prostu nie widziałem. A Majka w ogóle tym ultem nie, nie trafia, to jest gites. Boom. Boom. Czy to będzie tak krótki mecz? Tylko żebym się nie, nie wybombił, bo cholera, no, no nie chcę. O. Moi to muszą zrobić, niech to zrobią. Ja idę, ja idę po daninę. A już Nexus niszczą. Chociaż ich żyje czwórka, no kurde. Podbiję sobie tą statystykę. Jej ludzie. Win. Brawo. W końcu win. Kurde, taką miałem serię przegranych. Aż wam to chyba pokażę. Naprawdę okropna ta gra jest. W końcu win. Dobrze, zasłużył. Niech mu będzie. No i Majka, no zawsze Majka. Majka, Majka. Aż wam pokażę. A wiecie co, może tak przy okazji, jeżeli to tylko trwa czternaście minut, to zrobimy sobie jeszcze opening sześciu skrzynek. Żeby nie robić osobnego odcinka na ten temat, tylko strasznie mi się długo jakby przerzuca ta gra, nie wiem, czy to widzicie. No. Mm. Więc tak, Ink, Pussycat, Kupson dwa siedem dwa, Galabriel. Jak, jak dla mnie ona, ona może była spoko tankiem, to nie, ale nie, nie. Okropne. Nie chodziła w ogóle z nami prze, na, na początku gry. No smutne to było, smutne. Myślałem, że to przegrałem przez nią generalnie. Jak zobaczyłem tą pierwszą daninę. Mało expa, trzeba kupić boosta. Dobra, yy, miałem wam pokazać. Widzicie tą historia meczów. Przegrane. Cały czas, non stop, <laughs> sześć przegranych pod rząd. Dawno tyle nie miałem. Przykre. Dobra, zrobimy sobie te sześć skrzynek na szybciutko, naprawdę na szybciutko. Rzadką skrzynkę zostawimy na później. Boom. Nic. Ale fajny dźwięk jest, jak się otwiera. Nie wiem, czy to będzie na filmie słychać. Taka gitarka. Nie, cały czas inna, cały czas inna muzyka jest.
Ale to jest żałosne. Gdzie co? Aż sobie to wymienię. O, <laughs> warto było wymienić. No kurde, poważnie? Dobra, nie może być ta Chrami, może być. Aczkolwiek Chrami w ogóle nie gram. Mm, takie średnie rzeczy. Epic. Please, please. O, to jest super. To fajnie wygląda. O, nowy mount. Nowy mount dodany. I lecimy. Rzadka skrzynka. No i, no i tak to właśnie jest, no. W rzadkiej skrzynce y, rzadkie itemy. Y, to mi się bardzo podoba. Dobra, ludziska. Co powiedzieć? Wygraliśmy, tak? Otworzyliśmy skrzynki, trzy epiki, tak? Dwa. No jest git, tak? No, więc do następnego i cześć.